Choć do Wigilii pozostało jeszcze kilka dni, radosne kolędowanie rozbrzmiewało już we wtorkowy wieczór na rozwadowskim rynku. Spotkanie odbyło się 18 grudnia 2018 roku. Na wspólne śpiewanie kolęd i pastorałek przy ognisku stawiło się bardzo wielu mieszkańców. Podniosła atmosfera nastroiła wszystkie serca na przyjście na świat małego Jezusa.
Inicjatorem trzeciego rozwadowskiego kolędowania są sami mieszkańcy osiedla Rozwadów. Organizatorem jest pan prezydent Lucjusz Nadbereżny. Tutaj przed nami mamy właśnie to samo to wydarzenie, które już od 3 lat gości u nas na osiedlu Rozwadów. Jak widać, frekwencja dopisała, mamy świąteczną atmosferę tego wydarzenia.
Organizatorzy mają nadzieję, że rozwadowskie kolędowanie na stałe już wpisze się w cykl imprez organizowanych na tym osiedlu. Dziś na scenie stanęło wielu artystów, m.in. uczniowie z PSP nr 9, Franusie i inni. A że mróz dawał się we znaki, zadbano również o coś dobrego do jedzenia.
Mamy wydawany bigosik, ciepłą herbatkę i mam nadzieję, że nikt dzisiaj nie zmarznie i każdy będzie miał rozśpiewane głosy podczas naszych tutaj rozwadowskich kolęd.
Narodził się, Bóg zbawił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia, świeć gwiazdeczko biała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chodź serce Panna Syna rodzi, przecież on chce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pasterze na lirze na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze na skrzypeczkach grali. Te strony do szowy prędko przybiegali, hej kolenda, kolenda. Te strony do szowy prędko przybiegali, hej kolenda, kolenda.
Maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie o swych wśród, wierną wiece zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Aniołowie się radują, bo w niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują, bo w niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 In excelsis Deo. Mówią to pasterze, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel, czego świata odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel, czego świata odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo. Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów do bydłu swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Pobudziły pasterzów do bydłu swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Północ już była, gdy się zjawiła nad niską doliną jasna łuna. Król otoczywszy i zobaczywszy, krzyknął coś do Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo goreje. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koślęta i skopy zapione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koślęta i skopy zapione.